Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Giliez i chciałam wam serdecznie pogratulować, żeście nie dostali świra i najzwyczajniej w świecie nie poszli na szubienicę przez to, że była szkoła. Teraz wam bardzo dobrze gratuluję, że dotrwaliście do wakacji i życzę wam na serio od fajnych wakacji i przede wszystkim, żeby były długie i żeby nie było tych pieprzonych lekcji. Ja niestety się zbytnio nie cieszę, bo ja straciłem jedną osobę na okres dwóch miesięcy, ale to już moja sprawa. Dobra, to lecimy. Akurat, żeby zrobić dobry początek i iść do e, początków ogólnie mojej kariery na ety, dalej gramy w Arsenala. Chodź mi tu, kurde, że Mastereo to jest bogiem. No i jakby to wam wytłumaczyć, po prostu od jut- jutro, albo nawet dzisiaj, jak mi się będzie chciał, dzisiaj, jak się postaram, postaram już się nagrywać z jakimś innym typkiem, ale musi mieć kanał na ety, bo ja, jakby powiedzieć, też potrzebuję promo. Dobra, lecimy. I please, weźcie się nie przejmujcie, jak mój kanał y, będzie... Sorry, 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 ja nie lubię cheaterów, sorry, sorry. Sorry, ja nie lubię cheaterów, ja w tym momencie to wyłączam tutaj, Roblox, no to widać, że on cheater. Idźcie. I jeszcze raz. Ja sobie teraz opowiadam. No i jakby to wam wytłumaczyć, nie wkurzajcie się, że moje filmy są słabszej jakości. No oczywiście postaram się ściszyć, dać intro i outro, ale ja nie będę przyklejać tyle czasu, żeby idealnie wszystko było kratka po kratce, więc jak będzie, jakby powiedzieć, biały ekran przez jakiś czas. To jest to jest dwójka? Okej. Będzie przez jakiś czas biały ekran, no to po prostu przewincie, bo ja na serio bym chciał teraz jak najwięcej filmów wbijać na YouTube, niż e, robić jeden film dwa dni. Serio. Chodź tu. Kurde. Chodź tu. Dzień dobry, dzień dobry, dzień... Kurde mać. jeden na cztery na siedem się nazwał. Dzień dobry. Ty co, co on? Co to za pro? Kurde. To jest chyba jedna z najgorszych broni, Barat. No jak wy jesteście z niej dobry, Zimo, to dobra, ja nic nie mam do tego, tylko ja nie umiem z Barata strzelać. O, wreszcie, kurde. Standardowe, dobra. Czyli za jeden kill nowa broń. O ty, jak? Siedem killi już.
Dobranoc. Okej. Wow. Teraz mamy słonecznikowe słoneczko. Chodź tu, kurde, elo! Co? Lód. To, to, cheater, cheater. E, no tam się da wejść w ogóle jak się ma. Um, jak masz dużo pingu, to wszędzie dasz radę wejść w arsenale, ale trochę było szczerze dziwne. Wow. E no, dwa kile zrobię, trzy razy mnie zabiją. Tak wygląda typowa gra Arsenala w typa do dziesiątego levela. Tak, kurde. Milionerzy, wygrałem milion złotych. Na co wydasz, Giliez, te milion złotych? Połowę wydam na pieski i kotki, <laughs> połowę na Robloxa. Jej, u, a. Chodź tu, kurde. Co to w ogóle za gówno, orzechowiec? Kto działa? O, wreszcie. Dusza spluwa. Jakbym mógł się stąd jakoś wydostać, to bym może kogoś tym rozjechał. Na przykład tego. Dobranoc. O, ta broń też taka zła nie jest. Też dobranoc. Elektryczny rewolwer. To, to na taki jakby gold rewolwer, tylko trochę mniej zadaje. Dobranoc. Dobranoc. Kurde, to oni powiedzieli, powiedzieli dobranoc, co? A dobra. Chodź, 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 chodź. Au. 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 Ty, czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery kile. Miałam przed chwilą. Widzieliście to? Wow. Jednak nie jestem nubem. Dobranoc. Gdzie do widzenia. O, ten mnie tylko zabił. R osiemset. Chodź tu. Co? Już? Co? Już? Jej!
Nice work.
Tu, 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 tu.
Tu, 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 ru, tu, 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 ru, tu, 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 ru, tu, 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 ru, tu, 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 ru, tu, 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 ru, tu, tu. Ej, widzowie, please, weźcie za to, dajcie mi subika, proszę! Widzieliście, jak ja załatwiłem ich wszystkich w ten rundzie? Wygrałem to! Oczywiście dla was. Codzienny sklepik, pałka, rakieta, kolorowy kamień. Hmm. Ale już mam przecież trzy tysiące zeta. Kurde, nie, widzowie, może oszczędzę jeszcze. Blue, dawajcie. Loteria broni. Chodź tu! Szałamaju jeden. Chodź tu, szamanie! Kurde. Kolejny szaman. Chodź tu, baranie jeden! O, ty baranie! Rafokusa ma na mnie. O, ja chamstwem odpowiadam na chamstwo. Dobranoc. Kurde, gdyby to się tak gówniany nie przeładowywało, to bym go może rozwalił. Uuu, shurikeny, Sasuke, Naruto, eo, eo, tonki, turu, tu, tu, turu, tu, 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 turu, tu, tu. O, i po jutsu. Widzowie, no i po jutsu. Tak się kończy, tak się kończy zabawa z dzbana od beczki. Nigdy tego nie powtarzajcie. Dobranoc. Ty ile? Ja, ja, ja siedemnaście H P miałem i go rozwaliłem. On mi tylko dwa zadał. Nie no, ja... Ja, I'm a pro. Dobra, z tak zwanych przyczyn domowych e, musiałem przerwać filmik. No kurde! I co chyba jak nagrywam i gadam z widzami, to mam największego skilla w arsenalu. Arsenalu, tak zauważyłem. To ja wam mega dziękuję za tego skilla, serio. O, fokusy. Straszne. Co on miał za broń? Szkoda, że nie widać. Wow. Wow.
Au.
Time's up.
Jej! Które piąte miejsce? Dobra, może być. To to było, było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Weźcie... Tu, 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 dajcie subika i dzwoneczek. E, łapki w górę mam w dupie, ale dla zasięgu możecie zostawić, jak chcecie, żeby mi się miło zrobiło. To dziękuję bardzo i ci, i ci, którzy zostawią subskrypcję do, do następnego filmiku, wyróżnię ich na następnym. Do widzenia!
Bitch, I'm the go for like I walk on water. I'm tucking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toddler. Call up the garbage, I need me a